Rozmawiamy tutaj dzisiaj o maszynach żniwnych. Zaczęliśmy od kombajnu marki Claas, później Vistula, ale tu jest też taka ciekawa maszyna żniwna. Co prawda najpierw trzeba było oczywiście skosić i
Skosić, ustawić w mędle, później zwieść i dopiero
dokładnie. To tak bliżej może, co to w ogóle jest? Bo nie każdy będzie...
to jest maszyna mucąco-czyszcząca.
Aha.
MC4, wąskomłotna na słomę targankę. Czyli po wymuceniu słoma jest taka targanka jak z kombajnu.
Pomięta taka.
Tak, bo są też, tak, na prostą słomę.
Nie na, bo są i na prostą słomę maszyny. Ale najlepiej będzie, jak chyba pokażemy, jak to w ogóle funkcjonuje, jak odpalimy.
Ona jest spięta z silnikiem Andorii stacjonarnym, 12-konnym, akurat do tej maszyny 12-konny
Czyli taki dedykowany pod...
w pełni jest. Z tych silników później była taka myśl technologiczna w Polsce, że robili sobie traktorki.
No tak, no bo na tych silnikach tak zwane samy jakby powstawały.
Sam.
No już teraz to...
I później nazywał się Esiok, tak?
Tak, no czyli dokładnie, czyli esioki.
Bo silnik jest S231
Aha, okej.
i dlatego później był Esiok.
Okej.
Maszyna była bardzo dobra, bo od razu muciła i mogła czyścić, tak?
No czyli gotowe ziarno już
Gotowe ziarno.
po całym jakby procesie młócenia.
Do tej maszyny można było też zapiąć taką prasę dwusznurkową, która później robiła takie niekoniecznie belki, ale no takie coś sprasowane.
No ale już była ta słoma w jakiś sposób tam, nie trzeba było jej tak do końca przerzucać widłami.
Tak, tak jest. Tu nawet jest podajnik plew, także można było plewy gdzieś
Więc tak, bo kiedyś chyba jakby te plewy jeszcze były użyteczne, bo dzisiaj to jakby no niekoniecznie.
sypały się. Tak, tak. No, wszyscy używali tych plew jako paszę dla świń.
Mhm.
To miało plusy i minusy, bo jednak odzyskało się jakąś tam energię dla świń, ale w plewach były ziarna chwastów, które później z obornikiem były wywożone z powrotem na pole.
Mhm. Aha, no czyli
Sieliśmy na polu z powrotem chwasty, także to,
też nie do końca przemyślane, no ale to wyszło gdzieś tam po latach pewnie.
no nie wiem, no tak Generalnie ona jest wąskomłotna, także dla małych gospodarstw, bo SKR-y miały takie zestawy i na przykład na wsi szły od gospodarstwa do gospodarstwa i w każdym gospodarstwie było młócenie ze stoga.
Takie. Aha. Mhm.
Ale to była szerokomłotna o dużej wydajności. Ta jest taka,
A tutaj to jest który w ogóle rocznik tej maszyny?
no to lata 60.
77. Albo 6, bo to też tak jakoś
Tu jest stanowisko operatora, puszczał snopki kłosami do przodu. Tutaj się podpinało worki i zboże, czyste zboże leciało. Z uwagi na gabaryt maszyny, niestety tutaj stał operator wrzucający snopki, a tu trzeba było worki wyciągać, także to było nie do końca przemyślane. W Warmiance MC7 już było to bardziej rozbudowane i więcej luzu było. Ten typ silnika bardzo łatwo się uruchamia z uwagi na przełożenie przez rozrząd. Korbą się kręci przez rozrząd, także bardzo łatwo i mniej niebezpiecznie niż przy S-ie 323. 323 generalnie bardzo dużo właśnie ludzi było po urazach.
No bo tam korba może odwrócić.
Albo szczęka, albo kolano, albo noga, albo ręka.